Witam, witam, to ja, Pan Pitur. W głównej serii gier Pokémon od samego początku mamy owiane tajemnicą stworki legendarne i mityczne. Oczywiście jestem świadom różnicy między tymi terminami, ale wrzucam je często do jednego worka i nazywam po prostu legendami. Co może irytować zagorzałych fanów, ale z perspektywy osoby, która siedzi w kompetytywnych walkach, to raczej nie ma większego znaczenia. Na potrzeby tego filmu uznajmy, że Pokemony legendarne i mityczne to jedno i to samo. Mój problem z nimi polega na tym, że są prezentowane jako coś bardzo silnego, ciężkiego do pokonania, ale w rzeczywistości ich siła jest czasami nieco przesadzona. Chociaż ich statystyki mogą być wyższe niż u większości zwykłych Pokemonów, to nie oznacza, że są niezwyciężone. Owszem, niektóre z nich są wyjątkowo OP, jak na przykład Mewtwo, Groudon albo Terrakion. Ale co z tymi, które można nazwać właściwie najwyżej średniakami? Pozwólcie, że przedstawię wam 10 legend, które według mnie są najsłabsze. Od razu dodam, że pomijam tutaj Calyrexa, Cosmoga i inne tego typu rzeczy, które poprzez ewolucję lub zmianę formy mają jeszcze jakikolwiek potencjał. Numer 1. Phione. Myślę, że jego obecność w tym rankingu nikogo nie dziwi. Jedno ogromne rozczarowanie. Jest to bardzo rzadki przypadek Pokemona, którego otrzymujemy przez breeding i jednocześnie nie możemy go ewoluować w jego rodzica. Ma on po 80 w każdej statystyce, co daje łącznie 480. To więcej niż chociażby Mimikyu, Gastrodon, Galvantula czy Trevenant, ale każdy z wymienionych przeze mnie Pokemonów ma o wiele bardziej znaczący potencjał. Phione ma dostęp do jednej abilitki, konkretnie Hydration, która leczy statusy w deszczu. Nie jest to beznadziejna umiejętność tak długo jak robisz drużynę pod tę pogodę, bo raczej w innym wypadku nie będzie z niej użytku. Moveset Phiona jest zadowalający. Znajdziemy tutaj rzeczy występujące u większości wodnych stworków, na przykład Scald, Ice Beam, a nawet Knock Off, Heal Bell, Dazzling Gleam czy U-Turn. Niby nie ma do czego się przyczepić, ale przez te jego słabe statystyki naprawdę ciężko jest wyciągnąć z niego coś więcej. W walce 1 na 1 jedyne opcje podwyższenia jego ofensywy to odpowiednie berry albo, uwaga, Swagger i Mirror Herb, żeby skopiować boost przeciwnika. Ewentualnie Psych Up, jeżeli przeciwnik setupowałby się podczas walki, ale obawiam się, że nawet to niewiele tutaj pomoże. Myślę, że bardziej nadawałby się pod stall, wykorzystując tutaj Toxic, Whirlpool, Acid Armor, Rest w deszczu, Heal Bell, takie rzeczy. Numer 2. Celebi. Bardzo przyjemny i dobrze kojarzący się mityczny stworek z drugiej generacji niestety również znalazł się na tej liście. Nie zrozumcie mnie źle. Lubię go, ale jeżeli chodzi o Pokemony, które mają po 100 w każdej statystyce, to po prostu uważam, że są lepsze, jak na przykład Mew, Jirachi czy Victini. Szeroki wachlarz możliwości Celebiego pozwala zrobić go pod praktycznie wszystko. A co mam na myśli? Proszę bardzo, już czytam. Screen Setuper z Reflectem i Light Screenem, wkurzajka z Substitute, Leech Seed, Toxic, Recover.
Sweeper specjalny z Nasty Plotem, fizyczny z Swords Dance'em czy kleryk z dostępem do Healing Wisha. Niestety Psychic Grass to jedna z najgorszych kombinacji typów, aż 7 słabości, w tym czterokrotna na bug. Pozdrawiam wszystkich, którzy lubią szybki U-turn. Abilitka Celebiego, czyli Natural Cure, niestety jest dosyć sytuacyjna i właściwie poza restem ma naprawdę niewiele zastosowań. Numer 3. Silvally. Pokémon, którego każda statystyka ma taką samą wartość. Rozumiem, że już zauważacie wzór, do którego się przyczepiłem. Co wyróżnia tego mona, to fakt, że jeszcze przed wprowadzeniem mechaniki Terastallize mógł zmieniać swój typ i używać dostosowanego do niego bardzo silnego multi-attack. Ten fizyczny ruch ma 120 mocy i jego typ zmienia się w zależności od użytkownika. I nie da się ukryć, że to zwykła podróba Arceusa. Arceusa. Arceusa? No wiecie kogo. Szczerze mówiąc, jego wachlarz możliwości jest dość ograniczony. Ma on jedynie 95 ataku, czyli mniej niż Toxtricity, Mudbray czy wspomniany wcześniej Celebi. Jego najlepsze fizyczne ruchy oprócz sygnaturki to Iron Head, Psychic Fangs czy Crunch, więc szczerze mówiąc nic wyjątkowego. Już ataki specjalne dają tu większe pole do popisu, ale brak Nasty Plota boli. Wspomniana abilitka ma niestety jedną wadę. Przeciwnik z góry wie, jakiego jesteśmy typu, nie mamy na to wpływu podczas walki i właściwie element zaskoczenia tutaj idzie się Numer 4. Mesprit. Spośród trzech strażników jezior ten zdecydowanie wyróżnia się najmniej z jednego prostego powodu. Stanowi on balans pomiędzy jednym z lepszych ofensywnych Pokemonów psychicznych, czyli Azelfem, a wyjątkowo solidnym tankiem, czyli Uxiem. Poza interesującym zestawem ruchów i abilitką Levitate, bardzo ratuje go nowo dodany Mystical Power, który daje mu 100% szans na wzmocnienie spec ataku. Mesprit jest niestety najwolniejszym ze swoich towarzyszy i przy szalonym 80 speeda i braku jakichkolwiek możliwości naturalnych na przyspieszenie wyprzedza go na przykład Gabite, Milotic czy Magby. Numer 5. Entei. Ciężko mi to mówić, ale tak, na tej liście znalazło się miejsce również dla tego klasyka. Zawsze cieszę się, gdy mam możliwość go złapać, ale czy słusznie? Jego abilitki nigdy nie wydawały mi się interesujące. Co prawda Inner Focus dostał jakiegoś tam boosta, że teraz Intimidate na niego nie działa, ale po czymś takim jak wulkaniczny pies... Jest w ogóle takie słowo? Chyba tak.
Tak się mówi na zwierzęta. No po czymś tak majestatycznym spodziewałbym się czegoś lepszego, na przykład chociażby właśnie Intimidate'a. Bardzo ratuje go Eruption, Extreme Speed czy Sacred Fire, ale jego statystyki trochę bolą. 115 ataku to mniej niż Fraxure, Grapploct czy Luxray. Gdybym miał wybierać, to dużo bardziej bym wolał szybszego Raikou albo Bulky Suicuna. A, no i największa jego wada, Entei nie uczy się Earthquake'a w przeciwieństwie do Chansey, Slowpoka, Altarii, Politoeda, Corsoli, Shuckla czy Pineco. Numer 6. Virizion. Ten wyjątkowo szybki jak na spec defensywną tarczę Pokémon jest według mnie najgorszy z czwórki Mieczy Sprawiedliwości, mimo że lubię go bardziej niż Keldeo. Oczywiście chodzi tu głównie o jego niewielkie możliwości. Ma on dostęp do bardzo potężnych stabów, takich jak Leaf Blade czy Close Combat, ale bez Swords Dance'a no to nie bardzo się nadaje do atakowania. Potężne 129 spec defensywy sugeruje nam zrobić z niego tanka, ale zastanowiłbym się, czy to jest dobry pomysł, biorąc pod uwagę jego 6 słabości, w tym jedną czterokrotnie efektywną. Lubię kombinację Grass Fight, ale zgodzicie się ze mną, że raczej jest nastawiona na ofensywę. Poza tym Virizion nawet nie ma dostępu do Leech Seeda, co jest jego ogromnym minusem. Do przyjmowania ciosów dużo bardziej nada się Cobalion, który ma tylko 3 słabości. Co prawda Terrakion ma ich najwięcej z całej czwórki, ale nadrabia olbrzymią ofensywą i unikalną kombinacją typów. Numer 7. Regigigas. Nie jest zaskoczeniem, że umieściłem go na liście najsłabszych legend. Mało tego, jest najsłabszym z Regich, mimo że jego suma statystyk jest większa od każdego z pozostałych. Oczywiście wszystko za sprawą abilitki Slow Start, która przez pierwsze 5 tur obecności na polu walki obniża mu o połowę speed i atak. Serio? Mamy przez to wszechpotężnego, legendarnego Pokemona, który z początku jest wolniejszy od Rowleta czy Drowziego. Z kolei większe fizyczne obrażenia zrobi Fletchinder albo Swalot. Gracze często próbują się ratować, marnując swoje cenne sloty na takie pierdoły jak Confuse Ray, Protect czy Substitute. Game Freak oczywiście nie ma problemu z Kartaną, Kyuremem Black, Mega Garchompem czy nawet wprowadzonym w tej samej generacji, ale nie posiadającym żadnego nerfa Rampardosem. Uważam, że abilitka Regigigasa powinna zostać zmodyfikowana, na przykład przez czas osłabienia ataku niech wzmocni defensywę, a nie, ten Pokémon jest ordynarnie wyśmiewany przez twórców i przez społeczność. I szczerze, w ogóle się nie dziwię. Numer 8. Articuno. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego z trójki legendarnych ptaków z Kanto to właśnie ten najciekawszy musiał zostać najbardziej pokrzywdzony. Pomijam tu całkowicie jego gigantyczną podatność na kamień, bo w sumie Moltres ma to samo. Ale dla absolutnie każdej innej legendy z tego regionu znajdziemy ciekawsze zastosowanie. Articuno nadaje się jako wkurzajka pod screeny i pod stall, ale jest dosyć wolny jak na tę rolę i niespecjalnie idzie mu przyjmowanie ataków. Największym ratunkiem dla niego jest burza śnieżna, podczas której może wywołać Blizzard lub Aurora Veil, ale sami wiecie, że ta pogoda do najlepszych nie należy. No i ta abilitka. Poza Pressure to cudowny trio ma Flame Body, Static i Snow Cloak? Który wcale nie jest za dobry, a mimo wszystko i tak jest zbanowany w większości tierów. Dobra robota. Numer 9. Giratina. Owszem, jest to bardzo bulky Pokémon z genialną kombinacją typów. Ale co z tego, jeżeli jego możliwości defensywne są tak ograniczone? Jego jedyny naturalny sposób na wzmocnienie którejkolwiek z obron to Calm Mind. Ma on do dyspozycji też Will-O-Wisp czy Pain Split, ale mimo wszystko to trochę mało. Dając mu ten item, którego nazwy pozwolę sobie nie wypowiadać, żeby się nie błaźnić, możemy zmienić go w formę Origin, która ma dostęp do Levitate i ogromnych możliwości ofensywnych, ale te statystyki... 120 ataku i spec ataku. Pozwólcie, że przedstawię wam Pokemony, które <laughs> mają więcej. Emboar, Braviary, Cranidos, Duosion, Roserade, Inteleon. Także sami widzicie, nawet zmiana formy niewiele tutaj pomaga, a w tej podstawowej ma dostęp do świetnych abilitek, czyli Pressure i Telepathy. Numer 10. Arceus. Co mnie podkusiło wymienić samego stwórcę tego uniwersum, boga Pokemonów, który miał największą sumę base statów przez całe dwie generacje? No właśnie, spójrzcie sami na niego i teraz na zestaw wymienionych Pokemonów. Czy naprawdę uważacie, że Arceus jest najpotężniejszym z nich? No nie wydaje mi się. Jego możliwość zmiany typów na tamte czasy była czymś unikalnym, ale co z tego, jeżeli i tak najlepszy set to jest normalny pod Swords Dance i Extreme Speed. Poza tym jego abilitka Multitype ma dokładnie tę samą wadę, co jej odpowiednik u Silvaliego, czyli z góry informujemy przeciwnika o naszych zamiarach. Arceus posiada po 120 w każdej ze statystyk, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę każdą z nich z osobna, to wyprzedzają go w rankingu jakieś śmieszne Pokemony. Więcej HP ma Gogoat, ataku Barraskewda, defensywy Gourgeist, specjalnego ataku Beheeyem, specjalnej defensywy Alcremie, a szybkości Boltund. Nazwałem je śmiesznymi tylko dlatego, że nie są bogami, a mają i tak ciekawsze zastosowania. Owszem, każdy z nich ma swoje zalety i wady, natomiast Arceus jest taki uniwersalny i idealnie zbalansowany. Ale jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Moi drodzy, pod poprzednim filmem, który nagrałem w tej formie, wbiliście ponad 10 tysięcy wyświetleń i 800 łapek w górę w ciągu zaledwie 5 dni. To olbrzymi wynik i mam nadzieję, że dalej będę spełniał wasze oczekiwania. Zachęcam do pisania w komentarzach propozycji na kolejne epizody 10 Pokemonów. Szczególnie dziękuję tym pięknym wspierającym z YouTube'a oraz subskrybującym z Twitcha, na którym regularnie streamuję, link w opisie, i którzy na Discordzie otrzymają ode mnie link do wyciętych scen z tego materiału. Do zobaczenia w następnym filmie. Bye bye!